Gmina Bulkowo ma odjazdowych bibliotekarzy, którzy postanowili pokazać mieszkańcom, że o książkach można rozmawiać z siodełka roweru i zaprosili wszystkich na wspólny rajd. Odjazdowy bibliotekarz to akcja, w której bibliotekarze, czytelnicy i miłośnicy książek oraz rowerów, przejeżdżając przez miasto lub okolice, mogą przyjemnie i aktywnie spędzić wiosenne popołudnie w gronie osób o podobnych pasjach.
Nasza Gminna Biblioteka Publiczna siedzibę główną ma w Bulkowie. Posiada dwie filie. Właśnie przy jednej z nich jesteśmy tu w Blichowie, gdzie rozpoczyna się rajd. Potem mamy Nowe Łupki, kolejna filia, króciutki przystanek w Leśniczówce w Słupcy, główna siedziba Bulkowo i końcówka rajdu Gminne Centrum Informacji w Worowicach, właśnie w pięknym zabytkowym dworku. I tam na uczestników czekają, no powiedzmy, małe atrakcje. Grill, konkursy, zabawy, wspólna integracja.
Akcja Odjazdowy Bibliotekarz ma zasięg ogólnopolski. W ubiegłym roku w akcję włączyło się prawie sto bibliotek.
Uważałam, że warto brać udział w takim przedsięwzięciu. Warto prezentować naszą gminę, naszą bibliotekę. Warto rozszerzyć naszą działalność na obszar całej gminy. Chciałabym, żeby wszyscy dowiedzieli się o tym, że biblioteka to nie tylko miejsce, w którym wypożycza się książki, ale również jest to taka forma pracy, która pozwala bibliotece, bibliotekarzom wyjść na zewnątrz, spotkać się z czytelnikami, z mieszkańcami.
W rajdzie wzięło udział prawie osiemdziesiąt osób, wśród których byli dorośli czytelnicy i młodzież ze szkół w Blichowie, Nowych Łupkach czy Bulkowie. W zupełnie nową w gminie Bulkowo akcję włączyli się prawie wszyscy mieszkańcy, strażacy, policjanci i nauczyciele.